Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak prowadzić blog kulinarny i dzielić się swoją pasją z innymi. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak połączyć miłość do gotowania z chęcią dzielenia się nią ze światem, to ten podcast jest właśnie dla Ciebie. Cześć, witam Cię w 37. odcinku podcastu Szefa Kuchni. Pozwól, że opowiem Ci trochę o sobie. Od wielu lat pracuję jako szef kuchni w różnych restauracjach i hotelach, ale moja przygoda z gotowaniem zaczęła się już dużo wcześniej. Pamiętam, jak jako mały chłopiec pomagałem babci w kuchni. To właśnie od niej nauczyłem się, że jedzenie to coś więcej niż tylko zaspokojenie głodu. Jest to sposób na wyrażenie siebie, na okazanie miłości, tworzenie jakichś niezapomnianych wspomnień, no i to bycie razem podczas gotowania. Kiedy zacząłem pracować jako szef kuchni, to też zrozumiałem, że chcę dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem z innymi. Tak narodził się właśnie pomysł na blog kulinarny. Początki nie były łatwe, ale z czasem odkryłem, że prowadzenie bloga to nie jest tylko pisanie przepisów, ale także budowanie społeczności ludzi, którzy podzielają twoją pasję, którzy lubią gotować, i są miłośnikami gotowania. Pierwszym krokiem w prowadzeniu bloga kulinarnego to jest znalezienie takiego własnego stylu. Zastanów się, co wyróżnia cię na tle innych. Może być to kuchnia regionalna, jakaś czy wegańska, a może przepisy dla zabieganych. W moim przypadku postawiłem na połączenie kuchni z gastronomią, tak, nazwałem to podróże kulinarne, ponieważ też lubię podróżować, więc to wszystko tak sobie spiąłem w całość. No i to jestem, że tak powiem, cały ja, jeśli chodzi o gotowanie. No i to wszystko jest na moim blogu, to jest autentyczne. Tak właśnie powstał mój blog foodandtravels.eu, gdzie dzielę się nie tylko przepisami, ale także różnymi opowieściami z różnych po prostu zakątków kulinarnego świata. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego vloga foodandtravels.eu. Jeśli włączysz dzwoneczek, otrzymasz informacje o codziennej nowości na kanale i dołączysz do podróży kulinarnych z szefem kuchni. Opublikowałem dla Ciebie setki inspirujących filmów kulinarnych. W każdą środę o 21:30 usłyszysz podcast szefa kuchni poszerzający horyzonty kulinarne i wspierający kucharzy w drodze do kariery. Proszę Cię o kliknięcie lajka oraz zostawienie komentarza. Dzięki Tobie i Twojej reakcji algorytmy YouTube'a przyciągną kolejnych miłośników gotowania i pasjonatów kuchni. Dziękuję Ci, jeśli to zrobisz, i dziękuję, że jesteś tutaj ze mną.
Kiedy już znajdziesz swój unikalny temat, ważne jest, aby regularnie publikować treści. Nie musisz dodawać nowych wpisów codziennie, to znaczy fajnie jest dodawać dużo, ale no jednak ważne jest, aby twoi czytelnicy wiedzieli, czego mogą się spodziewać. Po prostu nie deklaruj czegoś, czego nie możesz zrobić i nie opowiadaj cudów, że zrobisz dużo więcej, a potem się okaże, że jednak nie dałeś rady. U mnie sprawdza się publikowanie 3 razy w tygodniu. Dzięki temu mam czas na przygotowanie takich bardziej wartościowych treści. No jednocześnie mam czas na to, żeby utrzymać kontakt z moją społecznością w mediach społecznościowych czy też nagrać dodatkowo podcast. Nie zapominaj o jakości swoich wpisów. Staraj się, aby przepisy były dokładne, zdjęcia, żeby były apetyczne, albo w ogóle, żeby to wszystko było całkowicie autentyczne. Jeżeli znasz jakiś przepis, bo umiesz coś zrobić, a niekoniecznie znasz dokładne składniki, możesz napisać wprost, że to jest twoja inspiracja, że to pamiętasz z pamięci i zrobiłeś to tak, tak czy tak, możesz to wszystko opowiedzieć. Ludzie zresztą potrafią gotować. To nie jest tak, że musisz wszystko mieć odmierzone na wadze, ponieważ nikt nie ugotuje, ponieważ czytelnicy blogów potrafią gotować też, na pewno mają jakieś doświadczenie, nie twierdzę, że wszyscy, ale taka inspiracja, że tylko rzucić pomysłem, opowiedzieć, co się kiedy daje, to jest też bardzo fajne. Pamiętam, jak na początku takiej mojej blogowej drogi zdjęcia potraw po prostu nie zawsze wychodziły mi tak, jakbym tego chciał. No, z czasem nauczyłem się jakichś takich podstaw fotografii kulinarnej, musiałem troszeczkę się o tym nauczyć i teraz wiem, jak to jest ważne, ten kąt, to takie wrażenie, żeby ta potrawa fajnie wyglądała. No i teraz to już robię bardzo szybko, automatycznie. Nie twierdzę, że jakoś specjalnie się tam spinam nad tymi fotografiami, no ale jest okej. Czytelnik najpierw je oczami, no więc warto poświęcić czas na estetykę. Kolejnym ważnym elementem jest interakcja z czytelnikami. Odpowiadaj na komentarze, pytaj o ich opinię, angażuj się w jakąś dyskusję, możesz zawsze coś napisać od siebie, coś skomentować, polubić jakiś komentarz. Tutaj na przykład na TikToku dosyć często mi się zdarza, że po prostu piszę sobie z ludźmi, no i to buduje relacje, no i sprawia, że ludzie chętnie wracają na bloga. Z własnego doświadczenia wiem, jak miłe są wiadomości od osób, które wypróbowały moje przepisy, no i dzielą się swoimi takimi kulinarnymi wrażeniami. Jeśli chodzi o promocję bloga, to media społecznościowe są nieocenione. Dzięki nim możesz dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Sam aktywnie prowadzę profile na TikToku, Instagramie i Facebooku pod nazwą foodandtravels.eu. Regularnie zamieszczam tam moje posty, a w zasadzie najwięcej filmików. No też są filmiki z podróży czy z kulis powstawania nowych przepisów. To jest świetny sposób na zbliżenie się do swojej społeczności. Nie bój się także eksperymentować z nowymi takimi formami przekazu. Ja na przykład zacząłem nagrywać krótkie filmy na YouTube, no, gdzie pokazuję krok po kroku, jak przygotowuję jakieś danie, na przykład zwijam roladę, czy robię jakąś sałatkę na zamówienie w restauracji. Jeśli masz ochotę, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału Food and Travels EU. Każdy like i komentarz jest dla mnie bardzo ważny, no i motywuje do dalszej pracy. W prowadzeniu bloga kulinarnego ważna jest ta autentyczność, o której już mówiłem. Dziel się swoimi sukcesami, ale nie ukrywaj też porażek. No, nie zawsze musi ci wszystko wyjść. No, czasami też możesz sobie napisać post o twojej porażce. To też jest dobry temat, bo jest autentyczny. Opowiem ci taką trochę zabawną historię. Kiedyś postanowiłem przygotować takie tradycyjne francuskie croissanty. Coś mi się wymyśliło, że sobie super to fajnie zrobię i że to będzie coś wystrzałowego, ponieważ tego wcześniej nie robiłem. No i myślałem, że to jest bułka z masłem, ale efekt był po prostu daleki od ideału. Zamiast takich puszystych, pięknych rogalików wyszły mi po prostu jakieś twarde, zdeformowane, takie, no nie wiem jak to nazwać, ciastka czy coś. Opisałem również kilka innych przygód na blogu. No, czytelnicy doceniają tą szczerość. Niektórzy podzielili się nawet własnymi kulinarnymi wpadkami, przechodząc ze mną na priwa w Messengerze, coś tam napisali, no i sobie popisaliśmy tak na privie, żeby się po prostu nie chcieli wyłaniać z tym, że popełnili błędy, no ale napisali, to bardzo miło było, fajna rozmowa, także pozdrawiam wszystkich moich czytelników, z którymi sobie popisałem. Życzę zdrówka. Pamiętaj, że blog to nie tylko miejsce na przepisy, ale także platforma do dzielenia się swoją pasją, do dzielenia się doświadczeniami i dzielenia się przemyśleniami takimi kulinarnymi.
Możesz pisać o swoich inspiracjach, ulubionych miejscach czy jakichś tam kulinarnych trendach. To sprawi, że twój blog będzie bardziej osobisty, bardziej wyjątkowy i chętniej czytany. Jeśli zastanawiasz się nad zarabianiem na blogu, no to możliwości jest wiele. Możesz współpracować z markami, publikować sponsorowane wpisy, czy tam sprzedawać jakieś własne produkty. Ważne jest jednak, aby nie zatracić przy tym autentyczności, no i zawsze kierować się dobrem swoich czytelników. Sam przy okazji gdzieś tam nagrywam kursy, jakieś mam podcasty, można dołączyć do mnie na Patronite i za tam jakąś niewielką subskrypcją dołączyć i mieć jakieś dodatkowe nagrody na Patronite jako patron. Na koniec chciałbym Cię zachęcić do odwiedzenia mojego bloga www.foodandtravels.eu. Znajdziesz tam mnóstwo inspiracji, przepisów i opowieści z moich kulinarnych podróży. Jeśli masz ochotę, zostaw komentarz lub podziel się własnymi doświadczeniami. Każda interakcja jest dla mnie niezwykle cenna. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zapraszam również do subskrybowania mojego kanału na YouTube Food and Travels.eu. Regularnie dodaję tam nowe filmiki z przepisami, jakieś tam relacje. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz lajka i komentarz. To będzie dla mnie też taki sygnał, że to, co robię, dla Ciebie ma sens, no i przynosi Tobie wartość. Dziękuję Ci za poświęcony czas i mam nadzieję, że moje doświadczenie i rady pomogą Ci w prowadzeniu własnego bloga kulinarnego. Tutaj Ci jeszcze podpowiem, że nagrałem taki podcast, jak zostać blogerem kulinarnym. To jest chyba mój pierwszy, drugi czy tam trzeci odcinek, jeden z tych pierwszych i tam jest bardzo dokładnie napisane, co musisz zrobić, żeby zostać blogerem, również z takimi kwestiami technicznymi, w jaki sposób założyć tą stronę internetową. Także polecam Ci, możesz sobie to wrócić do tego odcinka. Na 100% Ci się przyda, bo tam też jest wszystko napisane, jak należy to zrobić. Pamiętaj, że najważniejsze jest dzielenie się swoją pasją, no i koniecznie musisz czerpać z tego radość, z tego, co robisz. Jeżeli nie masz radości, to myślę, że to legnie w gruzach. Wiem, jak to jest, ponieważ blogowanie to moja pasja kolejna, no i dlatego mam zamiar to robić, niezależnie od tego, czy będę miał z tego jakieś korzyści finansowe, czy nie, to nadal będę pisał dla moich czytelników, ponieważ uwielbiam to robić i bardzo się cieszę, że nasza kulinarna społeczność rośnie, a ta kasa wcale nie jest najważniejsza, chociaż miło by było, jeżeli by ktoś mnie wspierał. Także tyle. Życzę Ci powodzenia i do usłyszenia w kolejnym podcaście. W każdą środę o 21:30 co tydzień dodaję nowy podcast Szefa Kuchni. Zapraszam Cię serdecznie i na razie, hej, cześć.